To porozumienie ma na celu wybudowanie ścieżek rowerowych nie tylko i wyłącznie w granicach administracyjnych miasta, ale również poza granicami administracyjnymi.
Powstaną drogi dla rowerów od trasy północnej przez Chynów, Zatonie do portu w Cigacicach wzdłuż Starej Krajowej Trójki. Kolejne drogi dla rowerów to ulica Wrocławska, właściwie rondo, które powstanie na łączniku między ulicą Jagodową właśnie a ulicą Wrocławską. Od tego ronda droga dla rowerów do Raculi. Następnie na terenie Raculi i wszystkich miejscowości jakieś formy różne uspokojenia ruchu.
Chodziło o to, żeby włączyć Ochle, włączyć Dżonków jako miejsca rekreacji, żeby można było w spokojny sposób dojechać na rowerze do tych miejscowości. Tutaj Sulechów był zainteresowany tym, żeby również powstała ścieżka, która będzie szła w kierunku portu w Cigacicach, więc tak naprawdę, aby połączyć te elementy, które są związane z rekreacją i wypoczynkiem i żeby były bezpieczne.